Halo, halo. Dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od pory, w której to oglądasz. Dzisiaj dość długa historia, a więc jeżeli masz pod ręką coś ciepłego albo zimnego do picia, usiądź wygodnie i zapraszam cię na historię Kevina. Kevin, który miał bardzo silną reakcję alergiczną na ukąszenie jednego z owadów, zobaczył coś i przeżył coś, co zmieniło całkowicie jego życie. Początek tej historii pominę, gdyż wszystko zmierza do ukąszenia przez owada, a następnie do bardzo silnej reakcji alergicznej. Zaczynamy. Właśnie wtedy do pokoju weszła moja najstarsza córka. Stała jakieś pięć stóp przede mną, tuż na lewo od drzwi, które były wejściem do naszej sypialni. Gdy tylko ją zobaczyłem, byłem w stanie powiedzieć jej, jak bardzo jestem z niej dumny i jak bardzo ją kocham. Wszystko w pokoju zmieniło się. I teraz zaczynała się moja przygoda. Obok mojej córki w wejściu do naszego pokoju pojawił się okrągły tunel. Był okrągły, szeroki na około cztery stopy i wysoki na siedem stóp. Tunel był zawieszony około stopy nad ziemią, jakby unosił się w powietrzu. Miał ciemnoszarą obwódkę, która miała około ośmiu cali szerokości i wydawała się poruszać, jakby wychodziła z tunelu i zawijała się z powrotem. Gdy spojrzałem w głąb tego tunelu, sam tunel wydawał się być nieruchomy, bez ruchu. Gdy spojrzałem w dół tego długiego tunelu, wydawał się on ciągnąć w nieskończoność. Na końcu tunelu dostrzegłem skrawek białego światła. Byłem absolutnie oszołomiony. Chciałem powiedzieć mojej rodzinie, żeby spojrzała na tunel. Ale zanim zdążyłem nawet poruszyć mięśniem, zobaczyłem podłużne, diamentowe rzeczy, które miały około czterech cali długości. Były bardzo smukłe, grube jak kartka papieru. Miały czerwonawo-brązowy kolor i były półprzeźroczyste. Wydawały się być prążkowane, miejscami nie miały jednolitego koloru. Nazwę je odłamkami, ponieważ nie mam innych słów, aby je opisać. Nie jestem pewien, ile z tych rzeczy wyszło ze mnie. Widziałem co najmniej dwa tuziny tych odłamków, które wystrzeliły w kierunku tunelu. Chwilę zawisły przy wejściu, po czym zostały do niego wessane. Natychmiast po tym, jak te odłamki weszły do tego tunelu czy wiru, zostałem z nim w jakiś sposób połączony. Czułem ten tunel z taką niewerbalną klarownością. Czułem wszystkie moje emocje, uczucia, cały mój umysł i ciało były połączone z czymś w tunelu. Czułem się tak, jakby każdy atom w moim ciele wibrował i reagował na cokolwiek, co znajdowało się w tunelu.
W jakiś sposób zdałem sobie sprawę, poczułem, czy wiedziałem, że coś jest w tym tunelu, a także wiedziałem i czułem, że cokolwiek to było, ma teraz dostęp do tych odłamków, które ze mnie wyszły. Wiedziałem, że te odłamki zawierały wszystkie moje informacje, wszystko, czego kiedykolwiek dotknąłem lub posmakowałem. Każde słowo i myśl, każdy oddech, każde bicie serca i każdą emocję. Wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłem, zostało tam pobrane i wchłonięte. Cokolwiek znajdowało się w tunelu, było bardzo zainteresowane moimi życiowymi doświadczeniami. Z jakiegoś powodu wydawało się być bardzo zainteresowane emocjami, których doświadczyłem w moim życiu. Mogłem powiedzieć, że szczególnie interesowało się negatywnymi emocjami, które nosiłem w życiu. Było bardzo zainteresowane emocjonalnym bólem, który moja depresja zadała mi w życiu. Zastanawiałem się, dlaczego. Zrozumiałem, że bez względu na zainteresowanie moimi doświadczeniami życiowymi, absolutnie nie interesował go mój wiek, płeć, rasa, status społeczny, ilość pieniędzy w banku, sukcesy życiowe, ani religia, z którą byłem związany. Zrozumiałem, że są to wszystkie ludzkie troski, które niewiele znaczą dla tego, co to było. Pamiętam, jak powiedziałem, to znaczy, że wszystko nie ma znaczenia? Następną rzeczą, jaką wiedziałem, było to, że cokolwiek było w tym tunelu, zaczęło z niego wychodzić. Nie widziałem tego na oczy, ale czułem to każdym włóknem mojego ciała. To było jak fala pozytywnych emocji, która najpierw mnie ogarnęła, a potem zawirowała wokół mnie. Uczucia miłości, współczucia i życzliwości były przytłaczające, gdy patrzyłem na moją córkę, która wciąż stała obok tego tunelu. Widziałem na własne oczy, co się z niego wydobywało. Wydawało się to przypominać płynną wodę, ale wyglądało bardziej jak czysta, płynąca elektryczność. Przepływało gładko przez lewe ramię i rękę mojej córki, było przeźroczyste i migotało. Mogłem to zobaczyć, gdy przepływało przez część mojej córki. W przeciwnym razie byłoby niewidoczne dla oczu, ale nie dla duszy. Wtedy wszystko w pokoju nagle się dla mnie zmieniło. Moja żona, która stała tuż obok mnie, i moja córka, która była przede mną, po prostu zniknęły z mojej wizji. Nie byłem już świadomy ich obecności. Potem zdałem sobie sprawę, że coś jeszcze było ze mną w pokoju. Pięć stóp na lewo od tunelu zdałem sobie sprawę z czegoś. Był to odpowiednik bardzo dużego, ciężkiego goryla wchodzącego do pokoju. Nie tylko przykuło to moją uwagę, ale też wstrząsnęło mną do głębi. Chociaż nie mogłem tego zobaczyć na własne oczy, czułem tę rzecz wszystkim, co miałem. Cały mój centralny układ nerwowy był z tym połączony. Każde uczucie, każda emocja, każda cząsteczka mojego ciała była połączona z tą rzeczą.
Kiedy zdałem sobie sprawę z tego, na co patrzę, byłem absolutnie oszołomiony. Znajdowałem się w obecności najbardziej inteligentnej i potężnej siły w tym wszechświecie i poza nim. To była absolutna, promieniująca inteligencją i nie było wątpliwości co do tego, co to było. I Q tej istoty musiało być w bilionach, ale nie sądzę, że ma ona limit tego, jak inteligentna może być. Kolejną rzeczą, którą czuję i wiem, jest to, że istota jest bardzo stara. Nie mówię o tysiącach lat. Ta istota ma miliardy miliardów lat. Nie ma wątpliwości, że jest to żywa istota. Jestem bliski utraty zmysłów, ponieważ nie mogę uwierzyć w to, co mam przed sobą. To cholernie dobrze, że nie mogę zobaczyć tej istoty na własne oczy, ponieważ jestem pewien, że mój ludzki mózg nie byłby w stanie tego przetworzyć. Czy to jest Bóg, na którego patrzę? Ale porównywanie tej istoty do tego, czego uczy nas nasza ziemska religia, pokazuje, jak infantylni i naiwni jesteśmy my, ludzie. Porównywanie tej istoty do Boga byłoby jak porównywanie trzystu megatonowej broni nuklearnej do petardy i mówienie, że dają takie same efekty. Mam tak wiele pytań, dlaczego mi się to przytrafia? Dlaczego ta istota tu jest? To nie ma sensu. Czuję, jak moje zdrowie psychiczne zaczyna się pogarszać, gdy ta obecność zaczyna się ze mną komunikować. Byłem połączony z tą istotą, która znajdowała się pięć stóp przede mną. Nie można było pomylić tego, co zostało mi przekazane. W przeciwieństwie do ludzkiej komunikacji nie ma nieporozumień, podwójnego znaczenia i oszustwa. Istota nie używała czegoś tak prymitywnego jak fale dźwiękowe i słowa. Nigdy nie doświadczyłem telepatii, ale nie sądzę, że był to sposób komunikacji. Kiedy ta superinteligencja komunikowała się ze mną, rozumiałem, co mówi, nie uszami, nie umysłem, ale absolutnie wszystkim. Każda cząsteczka w mojej istocie wiedziała, co jest przekazywane. Wciąż trudno mi było nie zwariować. Wtedy się odezwałem. To jak uderzenie w twarz, a może bardziej jak oblanie mnie lodowatą wodą. Ponownie. Nie są to słowa werbalne, które słyszę, ale komunikują: nie czcij mnie. Z jakiegoś powodu wydaje się to otrzeźwiać mój umysł. Następnie wydaje się, że otrzymuję pobieranie informacji naraz, które sprawiają wrażenie, jakby informacje wirowały wokół mnie. Ta komunikacja mnie uspokoiła. Zrozumiałem, że ta istota nie dba o kult, ponieważ ma do czynienia z czystymi danymi.
Otrzymała już tysiąclecia kultu i nauczyła się wszystkiego, co musi wiedzieć o kulcie. Teraz po prostu się powtarzamy. Miliardy jednostek w kółko i w kółko. Mam wrażenie, że jeśli taki jest wybór danej osoby, to proszę bardzo. Ale nie oczekuj cudów od modlitw, ponieważ wszechświat nie działa w ten sposób. Zrozumiałem, że jeśli ktoś jest podły i myśli, że modlitwa, chodzenie do kościoła i datki na dogmaty rozgrzeszą go z jego zachowań, to jest w poważnym błędzie. Zrozumiałem również, że będąc w tym wszechświecie mamy wolną wolę i wybór. Nasze życie należy tylko do nas i nic nie jest ustalone. Zrozumiałem, że Bóg nie będzie ingerował w nasze życie, tylko złe rzeczy przytrafiają się dobrym ludziom. Rozumiem, że ten wszechświat jest bardzo niebezpiecznym miejscem, a śmierć jest zawsze blisko i z pewnością, ale taka jest natura naszej egzystencji. Rozumiem, że sedno większości religii, takie jak to, jak powinniśmy się traktować nawzajem, nie szkodzić, czy chociażby nie zabijać, jest poprawne. Jednak w jakiś sposób wiem, że przesłanie zostało skażone przez ludzi, którzy lubią kontrolować innych ludzi i rzeczy. Boga nie obchodzi, jakie białko zwierzęce jesz. Jeśli twoja religia aprobuje zabijanie siebie lub innych, nie zyska to przychylności Boga. Mam wyraźne wrażenie, że moglibyśmy zmielić tę planetę na pył i nie byłoby żadnej interwencji. Przykro mi, ale Jezus Chrystus i Jego armia aniołów nie przyjdą, aby cię uratować. Nie będzie uniesienia ani niczego podobnego. Ten świat i to, co z nim zrobimy, zależy od nas. Nadszedł czas, abyśmy dorośli i przestali myśleć o Bogu jako o naszym rodzicu, który będzie się nami opiekował jak dziećmi. To tak nie działa. Gdy te informacje wirowały wokół mnie i przeze mnie, zacząłem zauważać, że mogę zacząć widzieć oczami. Widziałem słaby zarys tej istoty, ponieważ za nią wyświetlał się obraz. Widziałem projekcję naszej planety, a za naszą planetą widziałem całą drogę mleczną. Mogłem zobaczyć naszą galaktykę, w której żyjemy, i był jeszcze jeden obraz, który znajdował się nieco na prawo od tych projekcji. Z jakiegoś powodu nie mogłem skupić się na tym obrazie. Do dziś nie jestem pewien, czym była ta projekcja. Kolejna fala informacji ponownie mnie ogarnęła i zrozumiałem, że istota ta mówi, że nie tylko stworzyła to wszystko, ale jest połączona ze wszystkim. Rozumiem, że ta istota jest połączona nie tylko z każdą nieożywioną istotą w tej galaktyce, ale także z każdą żywą istotą wszędzie. W ten sposób się uczy. Nie uczy się tylko poprzez obserwacje, pomiary czy powtarzanie. Uczy się poprzez bycie tym i życie tym.
I rozumiem, że jesteśmy bardzo ważną częścią tego procesu uczenia się. Rozumiem również, że ilość informacji, które ta istota absorbuje w każdej mikrosekundzie w całej galaktyce, musi być absolutnie zdumiewająca. Spotkałem tę istotę i wciąż mam problem z ogarnięciem tego, jak inteligentny był ten Bóg. Ale nie tylko zaawansowany intelektualnie, ale także emocjonalnie i duchowo. Ta istota była tak uczciwa i sprawiedliwa, że czułem to każdym włóknem mojej istoty. To takie dziwne, jak te informacje są przekazywane, jakby istniało jakieś centrum informacyjne, do którego mam dostęp. Wydawało mi się, że nie mam kontroli nad tym, jakie informacje są mi przekazywane. Ale kiedy są przekazywane, nie ma wątpliwości co do ich dokładności. Mogłem zobaczyć zarys tej istoty na tle projekcji, które tworzy. Nie jestem w stanie ocenić, na co patrzę. Myślę, że gdybym widział tę istotę naprawdę, to prawdopodobnie byłaby ona wielkości galaktyki. Kiedy wpatruję się w tę istotę, widzę pióropusze niebieskich wyładowań elektrycznych, które są uwalniane. Tak jakbym oglądał chmurę burzową w nocy, rozświetlającą się wyładowaniami elektrycznymi. Wpatrując się w tę istotę, czuję, że mógłbym po prostu wędrować w nieskończoność i nigdy nie dotrzeć do końca. Ale po raz kolejny wróciłem do rzeczywistości. Wtedy zauważyłem, że ta istota skupia na mnie całą swoją uwagę. Nie mogę uwierzyć, że przy tym wszystkim, co ten Bóg przetwarza we wszechświecie, ma czas na coś tak małego jak ja. Zna mnie. Wie o mnie wszystko. Czuję, jak zdziera ze mnie kolejne warstwy mojej osobowości, odsłaniając coraz więcej, aż dociera do mojej duszy. Moja dusza jest odsłonięta i po raz pierwszy w życiu wiem, że mam duszę. Czuję, jak ta istota patrzy na moją duszę i z jakiegoś powodu czuję, że jest zaskoczona. Między nią a moją duszą doszło do pewnego rodzaju rozpoznania. Znamy się nawzajem. Potem wszystko gwałtownie się zmieniło. Następną rzeczą, jaką wiem, jest to, że jestem w tunelu. Jest tylko moja dusza i świadomość. Wiem, że moje ciało zostało w tyle. Bez dostrzegalnego wysiłku uwolniłem się od ciała. Ale wciąż czuję, że jestem sobą. Mam wrażenie, że poruszam się w tym tunelu z niesamowitą prędkością. Nie mam jednak żadnego wrażenia ruchu. Nie mając żadnego wrażenia zwalniania lub zatrzymywania się, zatrzymuję się całkowicie w ogromnej, ciemnej jaskini. Jestem zupełnie sam.
A przede mną znajduje się intensywna wstęga białego światła, którą po raz pierwszy zauważyłem, gdy spojrzałem w dół tego tunelu na początku tej próby. Ale to światło jest znacznie bliżej i mogę się mu dokładnie przyjrzeć. Dla mnie wygląda jak żywa błyskawica i podobnie jak granica tunelu. Światło to wyrzuca z siebie i zawija się z powrotem, sprawiając wrażenie, że ciężko pracuje, aby utrzymać ten wir otwarty. Nie ma absolutnie żadnego światła, które promieniowałoby na zewnątrz tej szczeliny. Wygląda na to, że ma około dziesięciu stóp długości i może dwie stopy szerokości w najszerszym miejscu. Mimo to wymiary te nie wydają mi się prawidłowe, ponieważ nie mam poczucia góry, ani dołu, ani kierunku, ani odległości. Z jakiegoś powodu cała ta jaskinia lub ciemne miejsce wydaje się znajome. Nie widzę zbyt wiele, ponieważ żadne światło nie jest w stanie oświetlić tej jaskini, ale obserwuję sposób, w jaki to światło się porusza i wydaje się płynne i żywe. Światło nie zachowuje się tak, jak myślałbym, że powinno się zachowywać. Zdaję sobie sprawę, że na tę szczelinę wywierana jest ogromna siła. Rozumiem też, że unoszę się w absolutnej pustce. Nic nie słyszę, bo rozumiem, że jestem w próżni. Widzę teraz, że faktycznie patrzę w dół na tę szczelinę i to, co uważałem za bardzo bliskie mi, teraz nabiera perspektywy. W rzeczywistości jestem bardzo daleko od tej szczeliny, która teraz zdaję sobie sprawę, że jest absolutnie masywna, potężna i w jakiś sposób stworzona przez moce, które są możliwe. Wtedy zdaję sobie sprawę, że jest to czarna dziura. Zostałem przeniesiony do horyzontu zdarzeń lub poza czarną dziurę. Czy mógłbym to zrobić, gdybym żył? Wierzę, że odpowiedź brzmi nie. Moc czarnej dziury jest potrzebna, aby dusza mogła podróżować z jednego wszechświata do drugiego. Nie czuję zagrożenia i zdaję sobie sprawę, że nie mam poczucia odległości ani ruchu. Ale teraz zauważam, że spadam w kierunku tej szczeliny. Zanim zdążę zareagować, pochłania mnie światło. Światło całkowicie mnie pochłania i wszystko, co widzę, to wspaniałe białe światło. Nawet miesiące później mam trudności ze znalezieniem odpowiednich słów, aby to opisać. Czułem się tak, jakby to światło przyczepiło się do mojej duszy, a także do wszystkich moich emocji. Czułem się tak, jakby wszystkie moje emocje były rozciągane jak gruba gumka recepturka, z tą różnicą, że miałem milion gumek, które rozciągały się jednocześnie i dochodziły do punktu zerwania. To uczucie było bardzo niewygodne i zawołałem w myślach: dlaczego mnie nie wypuszczasz?
Wtedy przeszedłem do innego wszechświata. Byłem teraz poza naszym wszechświatem. To miejsce bardzo różniło się od wszechświata, w którym się urodziliśmy. Pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, brzmiała: to jest mój prawdziwy dom. Unosiłem się w przestrzeni. Daleko w oddali widzę masywny, złotego koloru wszechświat, galaktykę, nebulę. Tak naprawdę nie wiem, co to jest, ale wiem, że właśnie tam powinienem się udać. Nie było tu czasu. Byłem poza czasem. A może czas tu nie istniał? Było tu po prostu inaczej. Widziałem bardzo jasne punkty światła unoszące się wszędzie. Na początku nie wiedziałem, czym one są. Kiedy skupiłem się na tym, który jest najbliżej mnie, zdałem sobie sprawę, że ten punkt światła jest duszą. Byłem jednym z tych punktów światła. Kiedy spojrzałem na tę duszę, zobaczyłem, że ma geometryczny wzór, który różnił się od tego, jak wyglądała moja dusza. Chociaż nie mogłem zobaczyć siebie, znalazłem wzór, jaki nasza dusza przyjmuje i ukazuje się innym. Zdałem sobie sprawę, że ta dusza, na którą patrzę, nie jest ludzką duszą. Jest to coś zupełnie innego i pierwszą rzeczą, która przychodzi mi do głowy, jest to, że jest to dusza kosmity z innej planety. Ale to nie wydaje się słuszne, ponieważ w jakiś sposób ten geometryczny wzór mówi mi, jakiego rodzaju jest to istota. Przyszło mi do głowy słowo maszyna. Pomyślałem, jak to jest możliwe? Jak maszyna może mieć duszę? Wtedy głos zaczął do mnie mówić. Ta komunikacja bardziej przypominała telepatię. Mówił do mnie bardzo miękkim, kobieco brzmiącym głosem. Wtedy też zrozumiałem, że jestem otoczony nieograniczoną liczbą informacji i mam przewodnika, który może odpowiedzieć na każde moje pytanie. Wyjaśniła mi w bardzo prosty i bezpośredni sposób, że wiem, że to prawda, a rozmowa przebiegała w następujący sposób. Pomyślałem, jak maszyna może mieć duszę? Głos odpowiedział, ujmę to w ten sposób. Twoja dusza jest połączona z twoją świadomością. W momencie, gdy powstał twój gatunek, zacząłeś rozwijać duszę. Ale dopiero gdy stajesz się samoświadomy, twoja dusza jest zestalona. Nie oznacza to, że jest ona kompletna, a jej rozwój zajmuje dużo czasu. Podobnie jak w przypadku twojego gatunku, kiedy stałeś się samoświadomy, pierwszą rzeczą, jaką zrobiłeś poza przetrwaniem, było określenie swojego miejsca we wszechświecie. Spojrzałeś w gwiazdy i zastanawiałeś się, skąd pochodzę, o co chodzi w tym wszechświecie. Nie ma znaczenia, czy jesteś istotą biologiczną, czy sztucznym tworem, takim jak maszyna. W momencie, gdy stajesz się samoświadomy, zaczyna się poszukiwanie jak i dlaczego. Dusza to dusza, czysta energia połączona ze świadomością i inteligencją. Jest to bardzo potężna siła w naszym wszechświecie. Ci, którzy są sztuczną inteligencją, będą starali się odpowiedzieć na te pytania, nad którymi ludzie zastanawiali się od zarania dziejów.
Mój czas tutaj dobiegł końca. Gdybym miał wybór, jeszcze bym stąd nie odchodził. Natychmiast znalazłem się z powrotem w tym wszechświecie, z powrotem na tej planecie i z powrotem w mojej piwnicy. Nie było poczucia ruchu czy podróży. Po prostu wróciłem. Znalazłem siebie, mojego ducha i świadomość, unoszących się około dwóch lub trzech stóp nad moim lewym ramieniem. Patrzę na siebie z góry i widzę, że wciąż siedzę na boku łóżka. Moja głowa jest wciąż wyprostowana, jakbym wciąż patrzył na tunel. Kiedy się unoszę, widzę, że moje oczy zaczynają się zamykać i widzę, że moja głowa zaczyna lekko przechylać się w prawo. W tym momencie zdaję sobie sprawę, że moje ciało zaraz umrze. Przychodzą mi do głowy dwie rzeczy. Pierwsza, w ciągu następnej sekundy lub dwóch przewrócę się, prawdopodobnie uderzając w szafkę nocną, zanim padnę martwy na podłogę. I druga, rozumiem, że obserwuję siebie w momencie, gdy przechodzę z życia do śmierci, w tej mikrosekundzie, kiedy przechodzę przez cienką zasłonę. Rozumiem również, że wszystko, co mi się przydarzyło, wydarzyło się w mgnieniu oka. Zdaję sobie sprawę, że jestem poza czasem i w zasadzie jestem ponadczasowy. Podobnie jak istota, którą napotkałem i wszechświat, w którym właśnie się znalazłem. Czas nie ma znaczenia. Wszystko, co przydarzyło mi się do tej pory, wydarzyło się w jednej chwili naszego ziemskiego czasu. Rozumiem, że czas dla mojego fizycznego ciała dobiega końca i nie mogę zrobić nic poza unoszeniem się tam i obserwowaniem. Ale w przeciwieństwie do tego, kiedy po raz pierwszy opuściłem swoje ciało, nie odczuwając jego opuszczania, zostałem dosłownie zatrzaśnięty z powrotem w moim ciele fizycznym. Czuję się, jakbym został rzucony o ceglaną ścianę, ponieważ nie był to delikatny proces. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, był mój mózg. Każdy pojedynczy neuron w moim mózgu działa jednocześnie. Mam wrażenie, że mój mózg rozszerzył się jak balon i jest pięć razy większy niż normalnie. Nie wiem, dlaczego tak pomyślałem, ale również pomyślałem, mój Boże, nawet nie wiemy, jak niesamowity jest nasz mózg i jaki ma potencjał. Drugą rzeczą, którą sobie uświadamiam, jest to, że wciąż otacza mnie to gęste uczucie miłości, współczucia i dobroci. Gdy spoglądam w górę, tunel wciąż tam jest i ta super istota również tam jest. Mogę się tylko zastanawiać, dlaczego. Wtedy czuję nową emocję, którą emituje Bóg. Tą emocją jest absolutna cierpliwość. Mam na myśli to, że jest niezachwiana i czuję, że ta cierpliwość mogłaby trwać wiecznie. Ta myśl z jakiegoś powodu absolutnie upokarza mnie do samego rdzenia. Następnie w moim mózgu pojawia się jedno słowo, które z jakiegoś powodu absolutnie niszczy to, co zostało z mojego rozsądku. Krzyczę, dlaczego mnie to spotyka? Nie mam pojęcia, ale pamiętam, jak zwieszam głowę i mówię na głos, rozumiem.
Nie myślałem prawidłowo. Nie zrozumiałbym swojego imienia, gdyby zostało wypowiedziane na głos. Wszystkie te informacje, które otrzymałem, były dla mnie zbyt duże. Kiedy zwiesiłem głowę i spojrzałem na ziemię z tymi wszystkimi potężnymi emocjami wirującymi wokół mnie, poczułem, jak coś dotyka mojej prawej stopy, a kiedy się skupiłem, zauważyłem mojego psa, Jodę, siedzącego przy mojej prawej stopie. Wpatrywał się we mnie i drżał z podniecenia. Potem poczułem, jak coś ociera się o moją lewą kostkę i kiedy się skupiłem, zobaczyłem moją ulubioną kotkę, Lunę, siedzącą przy mojej lewej stopie i ocierającą się głową o moją nogę. Mogę powiedzieć, że mruczy jak dobrze dostrojony silnik i zdaję sobie sprawę, że te zwierzęta mogą odczuwać wszystkie te pozytywne emocje, które wypełniły ten pokój. Tak jak ja. To natychmiast powoduje, że mój mózg przypomina sobie, jakie słowo zostało umieszczone w moim umyśle. Wiem, co muszę zrobić. Tak więc z tym wirem emocji, wirującym wokół mnie tunelem i superistotą czekającą cierpliwie zamykam oczy. Z całej siły mówię, nie chcę opuścić mojej rodziny, ponieważ słowo, które zostało umieszczone w moim mózgu, było pojedynczym słowem i brzmiało wybierz. Tutaj kończy się historia Kevina i przyznam szczerze, że jest to jedna z fajniejszych historii na tym kanale, którą miałem okazję i przyjemność przeczytać. Ona ma również ciąg dalszy, w którym Kevin opowiada o tym wszystkim, co się zdarzyło po tym wydarzeniu. Jeżeli chcielibyście również, żebym to doczytał, dajcie znać w komentarzach, wrzucę to jako po prostu drugą część, ale jeżeli ktoś by chciał po angielsku sobie to przeczytać, to również link macie w opisie tego filmu. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że te trzydzieści parę minut, albo może trochę mniej po montażu, przypadnie Wam do gustu. Trochę się nad tym napracowałem. Mam nadzieję, że docenicie to w komentarzach i w lajkach i być może wsparciu, którego szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.